Oczekuje, że spełniamy czyjeś oczekiwania, że dostosowujemy się do ogółu, no to żyjemy jak ogół. A jak żyjemy jak ogół, no to realizujemy te ogólne wartości, a to się rzadko kiedy wiąże z naszymi zdolnościami i predyspozycjami. Po prostu no, najczęściej wtedy jakby aspirujemy do życia takiego przeciętnego, a w przeciętnym życiu no też mogą się zdolności przejawiać, ale no nie wszyscy mają zdolności i predyspozycje, które są ukierunkowane tak, że w tym przeciętnym życiu można byłoby je realizować i będzie dobrze. Niektórych zdolności i predyspozycje wykraczają znacznie poza ten ogół. No i wtedy jest problem. Wtedy jest duży problem, no bo boją się ci ludzie, że no dobrze, no będę sobą, zacznę przejawiać swoje zdolności i predyspozycje, no to przestanę być akceptowany. No z kolei, że no, żeby być akceptowanym, bo jestem akceptowany, no to muszę spełniać te zasady ogólne. No to nie mogę realizować tych zdolności. No i tak potem człowiek staje przed takim przymusem wyboru, że albo akceptacja, albo zdolności i predyspozycje rozwijane, nie? I znowu tworzymy sobie przymus wyboru między rzeczami, między którymi wybierać nie trzeba, bo można mieć jedno i drugie. Teraz na czym polega dowcip tej sytuacji? Dowcip tej sytuacji polega na tym, że jak zaczniemy realizować swoje zdolności i predyspozycje, to na początku możemy stracić akceptację ogółu. Ale prawem podobne przyciąga podobne. Przyciągniemy ludzi o podobnych intencjach, którzy to z kolei będą nas akceptować, nas takich, gdzie realizujemy siebie, gdzie realizujemy swoje zdolności, predyspozycje.
Możesz to na sesję wziąć, ten przymus wyboru na przykład dzisiaj?
Jeszcze raz powtórz.
Możesz to na sesję wziąć? Czy możesz na sesję wziąć ten przymus wyboru?
Jasne. Oczywiście słuchajcie, jeżeli wam coś teraz podczas wykładu, podczas ćwiczeń przyjdzie do głowy, że warto by było to odreagować, że to by się przydało wszystkim, zapiszcie sobie na kartce, bo potem, kiedy powiedzmy sobie będzie sesja, możecie podpowiadać.
Na sesję duchową.
No bo ja w ciągu całego dnia wszystkiego nie spamiętam, natomiast wy możecie zapisać, możecie podpowiadać i będziemy odliczać po kolei każdą rzecz, która się tutaj pojawi. Jak najbardziej jest to tutaj do odreagowania.
No i teraz na przykład, to jest bardzo ciekawy temat, przykład, który poruszyliśmy, no bo na przykład ktoś na przykład zaczyna pracować sobie nad tym, że zawsze wie, czego chce, że realizuje się bez oglądania się na innych i natychmiast zaczyna mu wywalać, wychodzić, zaczynają mu wzorce odrzucenia. No i taki człowiek jest potem taki troszeczkę zdegustowany, oszołomiony tym, co się dzieje, no bo myśli sobie, no kurczę, pracuję nad celami, a mi wychodzą wzorce odrzucenia, jak to jest możliwe? No jest możliwe, ponieważ jeżeli jest ten warunek, że w głowie, to przekonanie, że będę akceptowany dopiero wtedy, kiedy będę spełniać jakieś tam oczekiwania ogółu, oczekiwania innych ludzi, no to jak chcemy się indywidualnie realizować, no to wtedy zaczyna podświadomość się bać, że stracimy akceptację. Oczywiście, tak jak mówię, na początku możemy ją stracić, już nie musimy, ale prawem podobne przyciąga podobne, przyciągniemy osoby, które będą akceptować nas, kiedy będziemy realizować swoje cele. I naprawdę nie bać się, warto do tej zamiany dopuścić, to nic strasznego. Po co nam ludzie, którzy nie akceptują nas, kiedy się realizujemy? No po co nam tacy ludzie w naszym otoczeniu? Tacy ludzie to tylko kłopot, tacy ludzie to tylko problem dla nas, bo jakby no układ z nimi wymusza na nas taki przymus wyboru, że albo, albo. Lepiej otaczać się ludźmi, którzy akceptują nas takimi, jakimi jesteśmy, czyli akceptują nas wtedy, również wtedy, kiedy się realizujemy, kiedy się spełniamy. No i takimi się otaczać i wtedy ten przymus wyboru znika, bo możemy jednocześnie mieć dużo fajnej akceptacji od fajnych ludzi i jednocześnie realizować siebie, mieć jakby dwa w jednym. Ale warunek jest jeden. Kto ma wzorce odrzucenia, musi je przepracować, bo z tymi wzorcami tego się stanu osiągnąć po prostu nie da. To jest niemożliwe. W związku z tym to będzie się prosiło o przepracowanie. Stąd może być taka sytuacja, że wy pracujecie nad celami życiowymi, a na przykład pcha was mocno w temat przepracowania wzorców odrzucenia, jeżeli je macie oczywiście. Jest to naturalne, normalne, nie stawiać temu oporu, tylko wziąć się po prostu za ten temat i zacząć go przepracowywać, bo zawsze ten temat będzie się o swoje dopraszał. Nie starajcie się go wyminąć, bo to nie ma sensu.
Oczywiście no, tych wzorców różnego rodzaju może być więcej, które nas blokują, które gdzieś tam nas hamują w poznawaniu, a potem w realizowaniu swoich celów, a także poznawaniu i realizowaniu swoich zdolności i predyspozycji. No. Żyjemy w świecie, który jakby od urodzenia próbuje nas odpowiednio, to słowo w cudzysłowie oczywiście, odpowiednio ustawić. Jak gdyby życie społeczne jest tak ukierunkowane, że jak gdyby mocno się nastawia danego człowieka już od maleńkości, co powinien robić, co jest dobre, co niedobre, co słuszne, co niesłuszne, jakie cele powinny być w jego życiu. No wiadomo, nie, że jak jest mały, no to tam szkoły skończyć, potem jakiś zawód zdobyć. No tu już się zaczynają schody. Już ze szkołą mogą się schody zaczynać. Dlaczego? No bo na przykład możemy mieć tutaj problemy z oczekiwaniami najbliższych. Na przykład rodziny. Nas na przykład może jakaś tam szkoła nie interesować. Na przykład bycie lekarzem, przykładowo mówię, może nas nie interesować, no ale mamusia czy tam tatuś usilnie chcą mieć lekarza w rodzinie. No i co mogą robić? Mogą wywierać straszne presje oczekiwań na swoje dziecko, że ma zostać lekarzem. Że ma zostać lekarzem, że to jest dobry zawód, dobry dla niego zawód, że będzie człowiekiem wykształconym, poważanym, że sobie życie ułoży, że tak jest najlepiej. No tak, tak jest najlepiej, ale czy dla niego? To już jest inne pytanie, bo on może czuć zupełnie inne predyspozycje. Może być na przykład utalentowanym człowiekiem w zakresie mechanizacji. I na przykład no, bliżej mu do maszyn niż do ludzi. No ale rodzic taki jak usłyszy, że co? Ty chcesz jakimś mechanikiem zostać? Zwariowałeś? Tutaj na studia pójdziesz, lekarzem zostaniesz, to jest coś, nie? No i jeżeli ten człowiek jest słaby psychicznie, jeżeli jest pod silnym wpływem tych rodziców czy różnych innych ludzi, jeżeli mają taką moc, że potrafią to na nim wymusić, no to on pójdzie na te studia. Będzie się uczył tej medycyny, tylko ja wam powiem szczerze, że w życiu bym nie chciał trafić do takiego lekarza, bo no trafić do takiego lekarza to ja nie wiem, co jest gorsze, czy być chorym, czy trafić do takiego lekarza, który cię będzie w ten sposób leczył, że jego to w ogóle nie interesuje, on nie ma żadnej pasji w tym kierunku, a jak wchodzi do gabinetu pacjent kolejny, no to on ma takie nastawienie, no oż kuźwa, następny, nie? No to nie wiem, czy chciałbym być leczony przez takiego lekarza i nikomu nie życzę być leczonym przez takiego lekarza, no bo no, Tacy lekarze, że tak powiem, potem popełniają najwięcej błędów. No i oby te błędy nie były popełnione na was. Tutaj jest takie powiedzenie, które jest bardzo, bardzo, że tak powiem, trafne i w stosunku do takich ludzi jest ono jak najbardziej trafne, że każdy lekarzyk ma swój cmentarzyk. No i ci ludzie na pewno spowodują, że to powiedzenie będzie miało rację bytu. No, nie powinno się takich rzeczy robić, ale będziemy tutaj jak gdyby bazować na tym przykładzie. No i taki człowiek poddawany ciągłej presji żyje w takim napięciu, że jeżeli nie będzie realizował czyichś oczekiwań, póki jest zależny oczywiście, jeżeli nie będzie realizował ich oczekiwań, jeżeli pozwoli sobie na realizację tego, co ta osoba chce, co on chce, a nie to, co chcą na przykład rodzice czy ktoś inny, no to będzie źle, będzie niedobrze, nie? Że będzie dezaprobata, będzie nieakceptacja, być może będzie karany, być może będzie odrzucony, zmarginalizowany rodzinnie. No i teraz powiedzmy sobie, no w podświadomości znowu powstają takie przekonania, że muszę robić to, czego się ode mnie oczekuje, nawet jeżeli mi się to nie podoba. No i nie mogę realizować tego, co chcę, no bo za to będzie kara, nie? Za to będą konsekwencje negatywne. Potem takie osoby też muszą sobie przepracowywać przede wszystkim, że są bezpieczne, niewinne i w porządku, kiedy realizują siebie. Kiedy realizują siebie bez względu na to, co inni od nich oczekują. Muszą czasami sobie poafirmować to w stosunku do danych osób. Jeżeli to jest matka, jeżeli to jest ojciec, jeżeli to jest ktoś inny, no to w tym wypadku trzeba afirmować, że jestem bezpieczny, a także niewinny i w porządku wobec mojej mamy, na przykład wobec mojej mamy, czy tam wobec mojego taty, kiedy realizuję siebie, kiedy realizuję siebie tak, jak ja chcę. No bo my nie jesteśmy tutaj od tego, żeby spełniać czyjeś oczekiwania. Jeżeli czujemy zupełnie, zupełnie co innego, to powinniśmy robić to, co czujemy. To, co czujemy, dlatego że no, jak gdyby no, bez sensu jest potem iść do szkół i lata całe uczyć się czegoś, co nas kompletnie nie interesuje. Tylko dlatego, że ktoś tego od nas oczekuje. No. Jeżeli ktoś tak bardzo chce mieć lekarza w rodzinie, czy cokolwiek innego oczekuje, to niech sam się tym zajmie, niech głowy nie zawraca, a nie, że tak powiem, nas będzie tutaj atakował, Mamy spełniać takie oczekiwania. No ale niestety żyjemy w świecie oczekiwań. Zaczyna się najczęściej w domu rodzinnym, gdzie nie muszą, zależy od rodziców, nie muszą być te presje oczekiwań, ale mogą. Są czasami rodziny, gdzie jak gdyby no, ci rodzice rozumieją te zasady i zostawiają wolną rękę dziecku. Na zasadzie, no powiedzmy sobie, rób co chcesz. Jeżeli chcesz być mechanikiem, bądź mechanikiem. Jeżeli chcesz być lekarzem, bądź lekarzem. Jeżeli chcesz być kimkolwiek innym, to rób to. Rób tak, jak ci w duszy gra. Nie ma żadnego tutaj problemu. W dobrych domach, że tak powiem, promowane są rzeczy, które dzieci interesują. Jeżeli dziecko na przykład, no nie wiem, spodobało mu się tańczyć, no to mądry rodzic zapisuje go od razu na jakieś lekcje tańca na zasadzie, a potańcz sobie, zobacz, jak ci to będzie odpowiadało, to się rozwija w tym kierunku. Jak jakiemuś tam dziecku, no nie wiem, zagra w duszy to, że nie